Cześć kochani, postanowiłam dla Was nagrać film, tym razem o paprykach, bo zaczęło się ich bardzo dużo pojawiać w naszym tunelu i możemy zrobić pierwsze zbiory. Pokażę Wam w ogóle, jakie papryki mamy. Nie wszystkie oczywiście jeszcze są dojrzałe, także na bieżąco będę Wam kręciła aktualne filmiki, na których będę Wam pokazywała, jak te papryczki się wybarwiają. Dzisiaj po tunelu buszował mój pies, jedną paprykę mi złamał, ale nie szkodzi. Pamiętajcie, że papryka ma taką zdolność, tak jak widzicie na tym przypadku, że ona z pomiędzy tych właśnie odnóg potrafi wytworzyć kolejny pęd, na którym będą zawiązywały się nasze owoce. Pokażę Wam takie papryki, które pewnie też znacie, nie znacie. Tu patrzcie, jakie ogóry leżą szklarniowe. Urwały w ogóle sznurki, położyły się na ziemi i tak sobie leżą, więc niech sobie leżą, skoro im tam dobrze. Walczymy dalej z tym mączlikiem nieszczęsnym. Widać to bardzo po liściach, że on tak dość intensywnie tutaj operuje w naszym tunelu, na zewnątrz również. Jak potrzepiecie tymi liśćmi, tego nie widać pewnie przez kamerę, z tych liści sypie się dosłownie tak jakby pył z mąki. Takie ogóreczki niestety trzeba bardzo szybko pryskać. Wszystkie te żółte liście muszę poobrywać, a jeszcze parę dni temu nie miałam mączlika w tunelu, więc musiał się gdzieś tu przenieść. Dzisiaj je podleję, pozbieram i będę robiła oprysk. Natomiast wracając do papryki, mamy bardzo ładne, przeróżne papryki. Każdą oczywiście tak samo jak pomidory staram się opisywać. Troszkę będzie trzepało, <laughs> bo przykładam telefon z ręki do ręki. Tu mamy Bird's Eye. To są takie malutkie, czerwone papryczki one będą. Są piekielnie ostre, ale widać, że mają bardzo ładne owoce. Oczywiście aparat jak zawsze nie chce się wyostrzyć. Tu mamy paprykę, popatrzcie, wygląda jak dzwoneczek, jest urocza, jest piekielnie ostra. Z dołu jest taka pomarszczona. To jest Scott Bonne Hot. Też piekielnie ostra papryka. My gdzieś tam ostre papryki lubimy. Tym bardziej dodawać je do jakichś potraw. Niektóre papryki przybrały już wielkie rozmiary. Będę musiała je palikować. Zobaczcie, jaka ona na tle mojej dłoni jest wielka, podłużna. Ale wzięłam też miskę, więc będziemy coś zbierać. I jak widać tak. Po pierwsze co? Ślimaki grasują intensywnie. Wszystkie te papryki, które już są fioletowe, obrywamy. Pamiętajcie, że papryki, one na początku, te pierwsze ich owoce nie są jakieś okazałe, no nie są duże, nie oszukujmy się, on jest takiej wielkości małego jabłuszka. Ale im bardziej będziemy paprykę obrywać, im bardziej będziemy ją z tych owoców uwalniać, ona będzie wytwarzała kolejne kwiatostany, tak jak ma to w tym miejscu, i na tym kwiatostanie będzie zawiązywała kolejne owoce. Tu jest też nadgryziona już przez ślimaka. W ogóle to jest świetna odmiana. W ogóle De Espagne się nazywa. Te nasiona kupiłam na internecie, ale przyznam, że jest przepiękna, jest naprawdę śliczna, strasznie mi się podoba. Dużo naszych papryk, tu macie na przykład zwykłą, żółtą paprykę Martę, ona już też zaczyna zawiązywać owoce. Tam wczoraj już widać, że obrywałam w tym miejscu. Te papryki sobie popalikujemy. Popatrzcie, jaka tu jest przepiękna. Nie miałam jeszcze nigdy takiej odmiany. To jest odmiana Zulu. Coś mi się wydaje, że to nie jest odmiana Zulu, że chyba jakieś były pomylone nasiona. Bardziej te Espania mi pasują pod nią. Wczoraj urwałam taką paprykę do kanapek. I powiem Wam, że nawet się za bardzo nie obejrzałam, już papryki nie było. Obrywamy te owoce. Ja sobie je chowam do lodówki. Fajnie to w ogóle wygląda, takie fioletowe, śliczne papryki. Chowam je do lodówki i one naprawdę długo potrafią się przechowywać, przez to, że one są hodowane ekologicznie. Kolejna. Gdybyśmy je hodowali niestety nie w sposób ekologiczny, nie oszukujmy się, one by nie wytrzymywały zbyt długo, bo gdzieś tam te wszystkie nawozy później nieekologiczne wychodzą. Zauważcie jedną rzecz, jak kupujecie młodą marchewkę, ona jest taka piękna, soczysta w sklepie, niesamowita, a po 2 dniach jest cała czarna, więc no widać, że te warzywa są bardzo mocno nawożone i niekoniecznie one po prostu później są smaczne. Często też możecie doświadczyć czegoś takiego. Kolejna piękna fioletowa, ale sucho mam tu dzisiaj. Na pewno idę zaraz po węża, będę podlewać. Na pewno doświadczyliście nieraz czegoś takiego, że jedząc papryki, niekoniecznie one wam smakowały, albo na przykład marchewkę, było ją czuć jakąś właśnie wilgocią, jakąś gliną, jakimiś nawozami. Niestety te warzywa bardzo szybko absorbują takie nawozy. Więc czy jakieś opryski, czy jakieś dolistne podlewanie do korzeni, dolistne opryski, więc tego jest naprawdę dużo. Zobaczcie, tu jest kolejna ta Scott Bonna Hot. Ona niesamowicie, nie wiem czemu, ale w tym miejscu jest tylko taka olbrzymia. Zobaczcie, ile ona ma owoców. I rośnie już tak mniej więcej, no do połowy tunelu śmiało. Wczoraj się Wam pochwalę, zebrałam pierwsze 4 nasze pomidory z tunelu. Zanim się obejrzałam, już były zjedzone, ale przepiękne, przesoczyste, przesłodkie, dzieci naprawdę chwaliły. Także papryki żeśmy pozbierali. Troszkę tego się już pojawiło. Jak na pierwszy zbiór wydaje mi się bardzo przyzwoicie, tym bardziej, że wczoraj też kilka tych papryk zebrałam, ale pochwalę się Wam czymś jeszcze. Zobaczcie, jakie mamy wielkie melony.
One już są wielkości pięści. Tam w ogóle się grono złamało w pomidorze, musimy go też podnieść. Zarosły <laughs> całkowicie moją bazylię. Idą sobie po podłożu. Nic im tu nie przeszkadza. Jestem ciekawa, czy jakiś już się bardziej wybarwił, czy gdzieś większy owoc się zawiązał, ale wydaje mi się, już Wam pokażę, jak to wygląda na dłoni, że i tak te owoce są naprawdę okazałe. Zobaczcie. No, już taki przyzwoity. My tu mamy trzy odmiany tych melonów. Ciekawa jestem. Mieliśmy w zeszłym roku, ale tylko dwie odmiany, w tym roku trzy. Jedna bardzo polecana odmiana melona miodowego, więc zobaczymy, jak będzie smakował. Także ja, kochani, zabieram moją fioletową paprykę w różowej misce do domu. Schowam sobie ją do lodówki. Przygotujemy z niej pewnie jakąś albo sałatkę, albo skończę na kanapkach, jak pozostałe, bo naprawdę smakuje wyśmienicie. Wezmę się teraz za podlewanie tunelu. Podniosę tego biednego pomidora, który się wywrócił. <laughs> Jak widać, też czeka mnie obrywanie wilków. Pomidorów jest multum. Zobaczcie, jakie wielkoludy. Pomidorów jest naprawdę, naprawdę dużo, więc biorę się za pracę. Nie ma co marnować dnia. Zrobiło się w końcu troszkę chłodniej. Jeszcze obczaję te pomidory, ale no jeszcze zielone, widać, że jeszcze nie dojrzały. Więc wezmę sobie, popodlewam, może troszkę z tymi wilkami porobię. Pokażę Wam jeszcze drugi tunel. W końcu skosiłam trawę. Popatrzcie, co tu się dzieje. Tu jest po prostu Armagedon. Muszę się wziąć za to, bo <laughs> wszystkie te pomidory do najwyższego grona, które owocuje, czyli na przykład w przypadku tego pomidora będziemy wszystko sobie obrywać. Także ja, kochani, ruszam do roboty. Wam życzę przyjemnego popołudnia, właściwie już wieczoru. Przyszedł mój asystent, syn Paweł, także pewnie mi pomoże. No i życzę Wam udanych zbiorów i jak najmniej tych zaraz. Jeżeli macie jakieś papryki już, zbieracie jakieś owoce, czy to pomidorów, czy papryk, pochwalcie się, napiszcie w komentarzu, jakie papryki już się Wam udało wyhodować, czy któreś się Wam nie udały, jakie są Wasze ulubione, chętnie poczytam. Jeżeli nie widzieliście, bo my nasze oczywiście rozsady wszystkie hodujemy od nasionka, możecie wrócić do poprzednich filmików, gdzie mamy przeglądy rozsady, to są filmiki z początku roku, mniej więcej z kwietnia również, także zachęcam Was serdecznie do oglądania, do subskrybowania, do wciśnięcia łapki w górę, a my idziemy do domu z naszą papryką. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!